Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. E, całą trójką. Teraz dopiero spojrzałem, że nie naładowana jest kamera, no to sobie ponagrywam dzisiaj. E, jedziemy. Jedziemy na miasto, jedziemy pozałatwiać kilka spraw. E, pogoda nam sprzyja, bo jest lekki wiaterek, a jednocześnie słonko. Zapowiada się bardzo fajny dzień. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek, w którym znowuż wracamy do, do starych, sprawdzonych rozdziałów, a ponadto pojawią się nowe. Zapraszam Was bardzo serdecznie i miłego oglądania życzę. Na zakupy. Tym razem z dziewczynami. No tak, pluszaki. Wiadomka. Kto najbardziej zainteresowany. Chodź, Junku, na razie do środka. Zobaczymy.
No.
<laughs> Nie? Nie chcesz wchodzić? You can walk all over and all around. Krok po kroku, krok po kroczku obejdziemy sobie. O nie. Coś złowiła.
Look, baby shark.
Co tam jest?
Baby shark.
Gdzie? Pokaż mi.
Baby shark.
Chodź. Gdzie Baby Shark? To ty żeś tutaj położyła?
Baby
A czemu to leży tutaj na ziemi? Jakie to jest obrzydliwe. Położymy tu.
baby shark. Baby shark.
To jest Baby Shark, rzeczywiście.
Baby
Ale to nie lepsze od Baby Sharka są na przykład jakieś króliczki ładne?
Baby shark.
A nie lepiej króliczka z fajnego? Takiego, zobacz. Jaki króliczek super. Nie lepiej?
Dog. Dog.
Dinozaur. To są dinozaury. No, dużo jest różnych ładnych. Piłkę ci musimy kupić. O.
Mama, mommy.
Ja jestem tata. A mama gdzie jest? Nie wiem właśnie. Chodź, idziemy szukać mamy. Tam jest. Miał być wypad po jakieś drobiazgi. To mało nie a this one? You paid?
Hai, hai nào vậy?
Nakupowane rzeczy. No i na kuchenka. Część będzie do handlu, ale większość zdecydowanie nie. Tam Juny z nowym zakupem. Samochodzik, a w środku klocki duże. Będę mogła wreszcie układać coś, co nie jest To nie jest pudełkami po naszych rzeczach. Dobra.
ខ្ទប់មាត់និងច្រមុះនៅពេលក្អក កណ្ដាស់ ដោយកន្សែង ក្រដាស ឬដោយកែងដៃ ពាក់ម៉ាស់ និងបោះចោលឲ្យបាន ត្រឹមត្រូវ ដើម្បីជៀសវាងចម្លងជំងឺ ទៅ អ្នកដទៃ។
Mała maruda. Proszę, instrukcja noszenia maseczki.
ជៀសវាងប៉ះពាល់ភ្នែក មាត់ និង ច្រមុះ។
A my czekamy na Pasapa.
ជៀសវាង ប៉ះពាល់ជិតស្និទ្ធជាមួយអ្នកមានជំងឺគ្រុនក្តៅ ក្អក ឬ ផ្តាសាយ។
Mieliśmy podjechać w inne miejsce jeszcze, ale no już nie, nie będziemy jechali dzisiaj.
ចម្អិន អាហារ សាច់ និង ស៊ុតឲ្យ បានឆ្អិន ល្អ។
Jutro to załatwię. A teraz wracam do domu.
ជៀសវាង ប៉ះពាល់ជាមួយសត្វព្រៃ ឬទៅ កន្លែង ចិញ្ចឹម សត្វដោយ គ្មានពាក់សម្ភារៈការពារខ្លួន។
Nie sądziłem, że tyle będziemy mieli zakupów po prostu ze sobą.
សម្រាប់ព័ត៌មានបន្ថែម
<laughs> Już mi się humor poprawił. Okazało się, że to miejsce jest zamknięte i nie może tego zamówić. <laughs> Od razu lepiej się czuję. Znaczy, nie wiem w związku z tym, co będzie na wyzwanie smaku dzisiaj, ale mam nadzieję, że nie to, co pierwotnie planowała. Ale dobrze, już jest lepiej.
Green tea.
Mieliśmy nakręcić tutaj za chwilę dla was um, no, część dzisiejszego odcinka, ale rozstawili się nam ze sprzętem dokładnie przed sklepem. Hałasują. Hałasują i dają cementem. Także zanosi się na to, że to chyba potrwa. Więc muszę przenieść plan gdzieś do środka. A tutaj już betoniara. Chyba będą się podłączali. To chyba dłuższa robota, bo tu jedna betoniara, tam druga, a przed nią jeszcze jedna. Trzy betoniarki stoją. Także chyba <laughs> będzie dłuższa robota. To ja zdecydowanie idę zaraz szukać w środku, ale tu chciałem zobaczyć u sąsiadów. Już coraz bliżej, coraz bliżej są. Dobra, już jedzie teraz, będzie betoniarka cofała. Chyba będą ją zasysali będą z niej. No tak, to się buduje szybko. Witajcie, witam Was w wyzwaniu smaku. I dzisiaj e, szczęśliwie to nie to, co miało być pierwotnie, bo, bo Tharong miała w zanadrzu coś masakrycznego, ale szczęśliwie, szczęśliwie obyło się bez tamtego. Natomiast, no, czy jest dużo lepiej? Wąż. Wąż. I to jest dzisiaj zadanie dla mnie, żeby spróbować tego węża. Ja zamierzam to zrobić. It's not easy to. Nie, niełatwo idzie, żeby go zdjąć nawet z tego.
You have to take piece by piece.
Dobra. Kawałek.
Udało się urwać. Urwę sobie taki bardziej soczysty, że się tak wyrażę. Oh no. You eating like this all?
Mm. I don't eat snake. You can eat it.
No, pachnie jak kurczak. Podejrzewam, że jest przyprawy do kurczaka. Mm, it has bones.
It has.
Nie ma tu wiele do jedzenia. A jakby ości jak ryba. Zobaczcie. Smakuje jak kurczak. It tastes like chicken. Szkoda, szkoda węża na taką ilość jedzenia. Naprawdę szkoda stworzenia. Ale mam zaliczone jedzenie węża przynajmniej. Nareszcie się doczekaliśmy. Przyjechali panowie, którzy będą zmieniali nasze banery. Postawili sobie konstrukcję. Tutaj muszą niestety zetrzeć, bo ktoś tam napaskudził poprzednio. Ale będzie wreszcie, mam nadzieję, nowy baner. Tutaj już leży, jest sticker. Zobaczymy, jak wygląda później. Chociaż chętnie zobaczyłbym go teraz. Tak naprawdę. Zaraz do niego wrócimy. To jest, to są stickery, które idą na, na kaseton, czyli tam. O, z jednej i z drugiej strony. No, a tego na razie nie rozwijam, zobaczymy już go sobie później. No, w każdym razie są, dotarły, super. Idę po hajs. Szczęśliwie już odblokowują nam ulicę. Zebrali się z ciężkim sprzętem stąd. No tak, to była blokada, z jednej, z drugiej strony nie dało się przejechać i wszystko się działo u nas przed sklepem. Teraz cały czas jeszcze tutaj trwają prace nad montażem naszego banera. Ja idę rozmienić hajs, bo na pewno nie będą mieli wydać, więc od razu idę, żeby być przygotowanym. No, no to sobie powolutku już wyjeżdżają. Brawo dla nich. <laughs> A tam ciągle jeszcze nowatorskie wykorzystanie środka transportu jako podest. Mają panowie zagwozdkę sporą. Jak to zrobić, żeby było dobrze?
Czy w tą stronę, czy w drugą stronę? Czy inaczej jeszcze? Czy już odklejać, czy najpierw zrolować, później odbijać? No, mam nadzieję, że zrobią to dobrze, bo mają tylko jedną naklejkę ze sobą. A ewidentnie pomysłu na razie nie ma. No ale dobrze, dobrze, zostawiam. Nie przeszkadzam. Takie wejście tylko tu zostało już tam. Przechodzą do decydującego etapu. Już ten papier ochrony został zdjęty. Spryskują część z klejem, wodą, z mydlinami. No zobaczymy. Ale chcę mieć to na nagrane, jakby coś. Tak patrzę, co tak hałasuje, a tam u sąsiada na dachu chyba będą montowali, nie wiem, też chyba reklamę jakąś. Konstrukcja jest. Albo ją rozbierają, albo montują. Tam z blachą człowiek biega. No schował się teraz, ale słychać to. Słychać, jest tam. No zobaczymy, czy to reklama, czy, czy wprost przeciwnie. Rusza decydujący etap. Rusza, acz opornie. Wam pomogę. Ciamtik, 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 ciamtik. Tam. Chciałem pomóc wejść, ale pan zdecydował, że sam da radę. No i co teraz? Co teraz? Dum, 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 dum.
Pani przyjeżdżała na rowerze. Homemade food. <laughs> Trochę dużo chyba dali tej wody. Nie chcę nic krakać, ale to się musi jakoś przykleić. Chyba za szerokie zrobili troszeczkę. Zobaczymy. Tharong przyszła też zobaczyć. I think it's too wide. It's okay like the length, but this one, you see, it will have to be cut it a little bit, but it's not a problem, of course. It's easy to cut out. Dobra. Na razie idzie dobrze. Trochę pęcherzyków jest, ale chłopaki je ściągają dobrze. No i później zostaje jeszcze kaseton mały. No nie wygląda to źle. Yy, chłopaki teraz docinają już tylko to, co było jakby zbyt dużo nadbrukowane. Tam trochę mu się pojechało, widzę, tym nożem. Aż to ładny łobuz pod YouTube'em. No, nieźle, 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 nieźle. Myślałem, że będzie gorzej. W porządku. Tam już ostatnie elementy, czyli kaseton. Obustronny. Tharong smaży coś i robi nam jedzenie, a tutaj od dobrych dziesięciu minut siedzi młoda na nocniku i nie dlatego, że coś tam jeszcze jest do zrobienia, tylko o, widzę, że tutaj coś panienka, no dobra, zaraz się zajmę się tym. Tylko tak była zapatrzona w ten telefon, zrobiła co już miała zrobić, ale siedzi dalej i ogląda. Robota skończona.
Kasetą z jednej strony, kasetą z drugiej strony. Jest ok. No jak się teraz idzie ulicą, to z daleka już widać, gdzie sklep się znajduje. No i w końcu udało się, chociaż <laughs> z tym banerem, to jest dobra informacja dla mnie, bo już mam to z głowy. Możemy zająć się kolejnymi rzeczami. To chyba wszystko już będzie na dzisiaj. Tak sobie myślę teraz. Jak coś dalej będę nagrywał, to już pójdzie do następnego odcinka. Zatem bardzo Wam serdecznie dziękuję za, za dzisiaj, za oglądanie dzisiaj. Nie do końca udało się wrzucić jeszcze wszystko to, co chciałem. Jutro muszę pojechać znaleźć flagi. Niełatwo tutaj kupić polską flagę, nawet indonezyjską, żeby, żeby ją odwrócić. A potrzebne mi są do, do jednego z nowych elementów, które nagrywam i które już będą do oglądania, mam nadzieję, od jutra. Znaczy od kolejnego odcinka. No dobrze. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Cieszę się, że byliście ze mną. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na kolejne odcinki i na podsumowanie dnia. A tymczasem bawcie się dobrze, miłego popołudnia. Pozdrawiam, do zobaczyska. Cześć.